Witam w środowy poranek. Jest chwila po godzinie 8. Oddałem już kilka rzutów w tych miejscach, które najczęściej tam odwiedzam na porcie. Natomiast dzisiaj chciałem troszeczkę pochodzić, zobaczyć, czy w innych częściach portu coś się dzieje, może jakieś boleniki, okonie. Jest drugi dzień fajnego ciepła, ale dzisiaj na popołudnie zapowiadają opady deszczu, także dzisiaj postanowiłem przyjść rano. No jak na razie na zero, w ogóle bez kontaktu z rybą. Tam kolega, z którym często się nad wodą widujemy, miał malutkiego klenia, takiego dosłownie 15 cm, który zebrał małego woblerka od razu z powierzchni. No i też to wszystko jak na razie. A ja tutaj próbuję zejść pod drzewo, które rośnie zaraz nad wodą. Swego czasu tutaj fajnie brały okonie, więc spróbuję może chwilę tutaj, tylko tam do tego kamienia jakbym się dostał. Okej. Wczoraj też byłem na rybkach, byłem po południu. Chciałem zobaczyć, co się będzie działo przed zmrokiem, natomiast no nadziało się tyle, że łupem padł jeden boleń, taki koło 35 cm i jazik koło 20. Niestety z nagrywania wyszły wielkie nici, ponieważ towarzyszka wypraw, o właśnie ją widzicie, tak bardzo się wściekała wczoraj, że skaleczyła się w łapę i tak naprawdę na tym był koniec wędkowania. Dosłownie jakieś półtorej godzinki. Także tak naprawdę no nie dowiedziałem się, co się dzieje po zmroku. Na szczęście dzisiaj, jak widać, proszę bardzo, nie ma śladu po ranie. Gdzieś skaleczyła się jakiegoś badyla, bo taką małą rankę miała rozdartą skórę na łapce. No i napuchło to niestety, kulała, więc szkoda było psa męczyć. Poszliśmy po prostu do domu. Zrobiłem jej opatrunek. I dzisiaj, jak widać, zagoiło się jak na psie.
No ale tak jak wczoraj, tak i dzisiaj. Woda cały czas opada. Jakieś pojedyncze sztuki gdzieś tam ktoś łowi. Ale wygląda na to, że ta ryba albo się skupiła w jednym miejscu gdzieś na środku i tam żeruje, albo część już po prostu wypłynęła wraz ze spadającą wodą. No i co, tutaj też bez efektu, także ja już bezpośrednio przejdę na opaskę. Na razie kamerę wyłączę, a spotkamy się ponownie już z opaski, zobaczymy, co tam się dzieje. No niestety wracam tu na port, bo na Wiśle jeszcze wysoka woda, błoto, nie ma dojścia do opaski w ogóle. Rzucę tu parę razy między tymi pomostami, gdzie się trafiały ryby, potem jeszcze z tamtego brzegu. I tak jak mówiłem, przejdę na dołki po prostu, zobaczyć, co się dzieje z okoniem.
Następna przynęta, następny klenior. Malutki w porównaniu do poprzednich, ale Tak. O. A ja wewnętrzne 30, 32, 35. Trzy filmy. O, ten też jest twardy. Ale całego zeżarł. O, ale gruby. Ho, ho, ho. Spokojnie.